Witam Państwa. Ja można powiedzieć, że mam bardzo mało do powiedzenia. Przegraliśmy zasłużenie. Byliśmy zespołem słabszym i w przeciągu 90 minut nie stworzyliśmy żadnej sytuacji klarownej z gry. Biorąc to pod uwagę, no nie można wygrać meczu, jeżeli nie stwarza się sytuacji. No, mamy zespół dosyć ofensywny, zawsze w tej lidze strzelaliśmy bardzo dużo bramek, bo mamy tych bramek prawie 48 chyba strzelonych, natomiast dzisiaj nie doszliśmy do żadnej sytuacji, to był klucz do tego, że niestety po prostu nie wygraliśmy tego meczu. Natomiast zespół tutaj Olimpii był bardzo zdeterminowany, dosyć dobrze egzekwował stałe fragmenty gry, po których padły dwie bramki. Może nie bezpośrednio, ale tak pośrednio. No i oczywiście na cały przebieg meczu miało wpływ druga bramka, tak, z rzutu karnego. No nie mnie to oceniać, natomiast no, wydaje mi się, że po prostu tego karnego nie było. Natomiast ta bramka ustawiła totalnie mecz, ale tak jak mówię, nie zrzucamy tutaj na rzut karny, bo ja patrzę na grę swoich zawodników. Natomiast może jakby ten karny został podyktowany, może by nam się udało tutaj zremisować, natomiast nie zasłużyliśmy dzisiaj nawet na jeden punkt i taka jest niestety gorzka prawda. Nie widzę żadnych pozytywów w tym meczu, natomiast jedna rzecz, która może być pozytywem, to lepiej dostać taką lekcję na samym początku, żeby wziąć się do pracy, do roboty, a nie patrzeć w tabelę, w jakąś przewagę punktową, bo może po prostu no to nam pokaże, że jeszcze czeka nas dużo tutaj trudnych chwil, ciężkiej pracy i musimy po prostu zacząć trochę inaczej grać albo zmienić nastawienie zawodników, bo ten dzisiejszy mecz, no to była według mnie katastrofa. To był najgorszy mecz, jaki ja prowadziłem w Radomiaku. Dziękuję bardzo.
Tu do tego?
Tak, do tego, który leży.
Naszego głównego.
Tego, tak?
Tak.
Moja ocena tego meczu jest taka, że naprawdę, naprawdę zagraliśmy dzisiaj bardzo dobre pierwsze 45 minut. Strzeliliśmy dwie bramki z bardzo dobrym zespołem. To na pewno cieszy. Nie była to gra oparta tylko i wyłącznie na obronie, ale na konstruowaniu też akcji i naprawdę, naprawdę Podobała mi się ta pierwsza połowa. W drugiej połowie już był inny mecz. Druga bramka na pewno ustawiła to spotkanie, jak trener powiedział, ale mój zespół się bardzo mądrze bronił. 2-0 to jest taki wynik, no bym powiedział, niebezpieczny. Co mi się też podobało, to że po stracie bramki na kontaktowej na 2-1 zespół dalej grał konsekwentnie swoje, nie rozkleili się i naprawdę no, można było patrzeć miło, jak ci zawodnicy walczą i tu myślę, że dzisiejszy mecz pokazał, jak zależy moim zawodnikom na tym, żeby Olimpia się utrzymała. I to mi się tak walczących zawodników to naprawdę aż miło patrzeć. Tak więc wygraliśmy pierwszą połową bardzo dobrze zagraną, a w drugiej połowie na pewno mądrością. I no tak jak tutaj trener powiedział, dobrą grą w defensywie, no przecież Radomiak ma naprawdę takich zawodników do gry kombinacyjnej, że tutaj kluczem chyba do wygrania tego meczu była gra w defensywie. Szczególnie w drugiej połowie przy korzystnym wyniku dla nas. I mam nadzieję, że ten mecz jest początkiem zdobywania punktów i wygrywania, bo tego zwycięstwa już dawno tutaj nie było na tym stadionie. I chciałem podkreślić tak samo doping kibiców, bo w takich trudnych chwilach, jakie były w drugiej połowie, bo na pewno były, pomogli zespołowi i widać, że wszyscy chcą, i kibice, i zawodnicy, i wszyscy w klubie, żeby ta Olimpia się utrzymała i chyba tyle. Dziękuję.
Jerzy Kuczyński, Dziennik Elbląski. Do pana trenera Banasika. Panie Dariuszu, ja jestem zaskoczony, że jest pan z nielicznych jednym trenerów w tej lidze, który samokrytycznie dzisiaj ocenił swój zespół. Tak naprawdę pan niedawno powiedział. Ale z jakim nastawieniem jechał pan do Elbląga, mając przede wszystkim duże atuty psychiczne zespołu, który ostatnich czterech spotkań nie stracił punktu z Olimpią. Jak pan do tego meczu taktycznie podchodził przed spotkaniem?
Powiem panu tak, no podeszliśmy do tego meczu taktycznie, mentalnie, psychologicznie, tak jak do ostatnich meczów, które wygrywaliśmy, jeżeli chodzi o wszystkie założenia, bo kończąc rundę jesienną, wygraliśmy 4 czy 5 meczy z rzędu, zanotowaliśmy 2 remisy chyba na wyjazdach, natomiast dzisiaj uważam, że zrobiliśmy wszystko, żeby tych zawodników dobrze nastawić do tego meczu. Wszystkie rzeczy, które można powiedzieć, ja powiedziałem na odprawie, się sprawdziły. Natomiast ciężko powiedzieć, dlaczego zawodnicy no nie wywiązali się z tych zadań, tak? Nawet można powiedzieć, że analizowaliśmy pana sędziego, który Sędziował nam ostatnio w Bełchatowie, podyktował rzut karny, ma średnią 0,7 chyba, jeżeli chodzi o podyktowane rzuty karne na mecz. Wiedzieliśmy, że te karne, uprzedzaliśmy zawodników, żeby unikali takich sytuacji. My naprawdę bardzo profesjonalnie pod każdym względem podchodzimy i wszystkie rzeczy, które na odprawie były, które zawodnicy wiedzieli, no po prostu się sprawdziły. No, ciężko powiedzieć teraz, dlaczego tak się stało. Można trzeba było zawodników zapytać, natomiast no, tak jak mówię, no, mentalnie, taktycznie, z podejściem, z analizą sędziego, z analizą przeciwnika, wszystko zrobiliśmy tak, jak zawsze robiliśmy. Natomiast dzisiaj nie było tego efektu. Też to są trudne mecze, jeżeli chodzi o tak jak się mówi przysłowiowo głowę, tak, że lider przyjeżdża do zespołu ostatniego w tabeli, jest to pierwszy mecz też, jedna wielka niewiadoma, no i często tak to bywa, tak, że tak się to kończy, tak. No, każdy od nas wymaga zwycięstw, każdy wymaga wspaniałej gry, natomiast no, ta liga dzisiaj nas troszeczkę zweryfikowała, tak, jeżeli chodzi o poczynania, bo ja tak myślę, że inne są mecze w marcu, <laughs> te pierwsze, a są inne mecze gdzieś tam we wrześniu, w październiku, kiedy te boiska są wspaniałe, techniczne i na pewno nam to nie służy, tak, ale tak jak pan odpowiada, my zrobiliśmy to samo, co przed innymi meczami, wtedy dało efekt, teraz nie dało.
Czy ten rzut karny tak mocno pana zdenerwował, że musiał pan arbitrowi za niesportowe zachowanie opuścić swój kawałeczek lokum boiska?
Znaczy przypomnę panu, że ja nie po rzucie karnym zostałem wydalony na ławkę, tylko po następnej akcji. Rzut karny sfrustrował całą ławkę, wszyscy wybiegli, bo nie chcieliśmy się pogodzić po prostu z decyzją sędziego. Uważaliśmy, że po prostu tego karnego nie było. A tym bardziej uprzedzaliśmy zawodników, że sędzia po prostu bardzo dużo tych karnych daje. Natomiast druga sytuacja, no dla mnie to jest patologiczna sytuacja. No, ja nie wiem, ja tyle lat w piłce pracuję, zawodnik, który trzyma piłkę między nogami, a nasz zawodnik chce tą piłkę odzyskać, tak, i to zawsze gwiżdże się po prostu faul w tym przypadku dla naszej drużyny. Natomiast sędzia podyktował kolejny stały fragment gry, po którym wcześniejszych stałych fragmentach my bramkę, no i nie mogłem się z tym pogodzić i dlatego niestety gdzieś tam wybiegłem, łącznie z zawodnikami, no i zostałem po prostu, strefę zmian opuściłem i zostałem usunięty, natomiast nie po karnym, tylko po ewidentnym błędzie sędziego, no co tutaj mówić, no nie może sędzia po prostu w takiej sytuacji zinterpretować inaczej, no bo to jest wbrew przepisom, nie wiem, dlaczego sędzia tak postąpił i po takim karnym od razu w następnej akcji daje gdzieś tam taki faul po stałym fragmencie gry, no frustracja całkowita, jeżeli chodzi o nas, no z tego też mogła pójść bramka, tak.
Na 3-0, no i to wtedy to już było w ogóle apogeum.
I ostatnie mam pytanie jeszcze do pana, ostatnie już.
Dobrze, dobrze jest.
Jak odbiorą to kibice pana porażkę w Radomiu? No był pan we Włoszech, na zgrupowaniu. Zawsze porażka odbija się głośnym echem. Czy pan liczy na jakąś krytykę mediów, no, gazet mazowieckich i tak dalej po tym dzisiejszym spotkaniu?
No wie pan co, na pewno tak, no, mamy taki zawód i trenerzy, też i piłkarze, na pewno krytyka będzie bardzo duża, natomiast no, my nie mamy patentu na wygrywanie wszystkich meczy, tak, no. To, co powiedziałem na początku, no źle w ligę weszliśmy, tak, ale no może właśnie trzeba dostać taką lekcję pokory, żeby też pokazać wszystkim, łącznie z zawodnikami, że jeszcze to nie jest takie proste, tak. Wiemy, że Radomiak zawsze te rundy wiosenne miał bardzo trudne. Wiemy też, że dobrze zaczynał zazwyczaj te rundy, bo od zwycięstw teraz jest inaczej, tak? Zaczął od porażki, więc może będzie troszeczkę inaczej, może będziemy się na końcu cieszyć. Natomiast no, po dzisiejszym meczu no to naprawdę czeka mnie bardzo, bardzo trudna rozmowa z zawodnikami, bo dzisiaj mogę powiedzieć, że prawie wszyscy zawiedli. No ja nie widziałem wygranych pojedynków 1 na 1, nie widziałem strzałów na bramkę, nie widziałem akcji w ofensywie. No naprawdę, no dzisiaj tak jakbyśmy no nie dojechali na ten mecz, no szczególnie w tej pierwszej połowie. No plus ta pomoc trochę pana sędziego, który według mnie troszeczkę nas tutaj przy tych sytuacjach no niestety trochę skrzywdził. Dziękuję bardzo.
<clears throat> Sebastian Malicki. Ja mam pytanie z Krzyśkiem Zarębą. To się skończy na strachu, czy to coś poważniejszego jest?
No powiem tak, nie wygląda to dobrze. Nie wygląda to dobrze, no na pewno jakiś tutaj optymizm jest w tym urazie taki, że nie stracił przytomności, ale ta głowa naprawdę pojedzie teraz na pewno na prześwietlenie i różnie może być. No, szkoda, bo w ostatniej praktycznie sekundzie meczu doszło do takiego zdarzenia, no i byłaby to na pewno strata dla nas, jakby Krzysiek miał wypaść poprzez ten uraz głowy na następny mecz. No ale to też pokazuje, jak zawodnicy byli zdeterminowani, nie? Wkładali praktycznie głowy tam gdzie niekiedy no, ktoś by nogi nie wsadził, tak więc to jest to, co mówiłem wcześniej, że determinacja w tym meczu była niesamowita i na pewno ona pomogła w tym, że wygraliśmy z tak dobrym zespołem, jakim jest Radomiak.
Sponsorem relacji jest Blue Lemon, producent Radomiak Energy Drink, napoju kibiców Radomiaka.